Dzień dobry Państwu, witam Państwa na konferencji prasowej Koalicji Obywatelskiej. Tematem dzisiaj, dzisiejszej konferencji jest edukacja, jak PiS zniszczył polską szkołę i co po PiSie e, dalej. Bardzo proszę o zabranie głosu panią Renatę Butryn.
Proszę Państwa, dzisiaj pierwszy dzień w szkole i myślę, że nie jest to dzień, który z entuzjazmem przyjęli do wiadomości przede wszystkim nauczyciele. Mają świadomość, co stało się w polskiej oświacie. Nastąpiła dewastacja.
Bardzo proszę o zabranie głosu pana Szczepana Łąkę.
Szanowni Państwo, obecnie podstawy programowe w szkołach są olbrzymie przeładowane. One są wręcz nie do zrealizowania. Ze względu na czas, jaki jest do realizacji tego programu, ale też na możliwości uczniów.
Pani Magdalena Czechowicz-Dulian, również wieloletnia doświadczona nauczycielka.
Szanowni Państwo, edukacja jest jednym z najważniejszych aspektów budowania państwa. W wyniku obecnych rządów borykamy się z wieloma problemami i kryzysami. Kryzys psychiczny dzieci i młodzieży, zintensyfikowany po okresie pandemii.
Bardzo proszę panią Martę Kabarę-Dziadosz.
Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Proszę Państwa, wczoraj Jarosław Kaczyński ym, powiedział o tym, że program na następne cztery lata to niwelowanie różnic społecznych, czyli wieś, miasto, biedni, bogaci. Ten człowiek nie wie, o czym mówi.
Bardzo proszę pana Marcina Piotrowskiego.
Drodzy Państwo, wiecie, co to było? To był ostatni dzwonek, bo to, ten moment jest ostatnim dzwonkiem, żebyśmy mogli coś zmienić w polskiej edukacji. Ja mam trójkę dzieci, które dzisiaj poszły do szkoły i strasznie się martwię, jak one z niej wyjdą i w jakim stanie wyjdą.
Bardzo proszę pani Łucja Leja.
Witam Państwa. Naszą polską edukację nawiedziła straszna choroba. Nazywa się Czarnek. Więc zawsze mówiło się, że najwa- że najważniejsze jest dobro dzieci, ucznia i tak powinno być.
Bardzo proszę panią Jolantę Kazimierczak, zastępcę prezydenta miasta Rzeszowa i naszą kandydatkę do Senatu.
Dzień dobry Państwu. Kandyduję do Senatu z Paktu Senackiego. Jednocześnie jestem samorządowcem. I jestem przekonana, że moje koleżanki i koledzy w parlamencie zadbają o właściwą edukację, o nauczycieli. Ale ja jeszcze muszę powiedzieć jako samorządowiec, że samorządowcy zostali sami z przygotowaniem Roku szkolnego, jeżeli chodzi o bazę. Otóż w tym roku, jak wszyscy wiemy, do szkół średnich mieliśmy zdecydowaną większość młodzieży. Spowodowane to było sześciolatkami i ósmą klasą, która teraz właśnie aplikowała do szkół średnich. W Rzeszowie średnio mieliśmy zawsze trzy i pół tysiąca młodzieży, a w tym roku pięć tysięcy dwieście. Musieliśmy zabezpieczyć bazę lokalową, wyposażenie sal, a subwencji na to nie było. To było ze środków własnych gminy.
Bardzo proszę pana posła Pawła Kowala.
Po wyborach dwadzieścia procent więcej dla nauczycieli. Można mówić dużo o edukacji, ale dzisiaj jest tak, że kluczem są pensje i motywacja do pracy. Mógłbym to rozwijać, mógłbym powiedzieć i powinienem powiedzieć i powiem to, szacunek dla zawodu nauczyciela, szacunek ze strony władz, ale o tym lepiej ode mnie powiedzieli koleżanki i koledzy.
Bardzo proszę panią Elę Łukacijewską, posłankę do Parlamentu Europejskiego, o zabranie głosu.
Witam Państwa bardzo gorąco. Moja córka też ukończyła to liceum i chcę Państwu powiedzieć, że tylko odsuwając PiS od władzy piętnastego października jesteśmy w stanie zmienić polską rzeczywistość, dać szansę naszej młodzieży i spowodować, że Polska będzie się rozwijała, Polska będzie uśmiechnięta i zachodnia, a nie będzie cofała się do dwudziestego wieku.
Bardzo proszę na koniec panią poseł Krystynę Skowrońską.
Szanowni Państwo, z całą grupą osób, którą jesteśmy kandydatami z okręgu dwadzieścia dwa i dwadzieścia trzy, mamy najlepsze życzenia dla nauczycieli. To jest nasza laurka. Dziękujemy za wasze serca, za to, że przez te wszystkie lata uczyliście i edukowaliście młodzież.
Bardzo proszę, pan Marcin Jurzysta.
E, witam Państwa. E, proszę Państwa, e, ja reprezentuję również inicjatywę społeczną e, Dziś dla Jutra, która działa na rzecz osób z wykluczeniami, na rzecz właśnie młodzieży z wykluczeniami, których dzisiaj przede wszystkim wyklucza minister Czarnek. E, Jarosław Kaczyński zrobił zesłanie dla Zbigniewa Ziobry tutaj na Podkarpacie, a ja chciałbym, żeby tutaj został zesłany minister Czarnek. Myślę, że wielu z Państwa chętnie by z nim podebatowało. Idźmy na wybory, nie dajmy się wykluczać.